Przez ile dróg musi przejść każdy z nas, by mógł człowiekiem się stać. Przez ile musz lecieć ma biały ptak, nim w końcu opadnie na piech. Przez ile lat, będzie kanion ten trwał, Nim w końcu rozkruszy go czas. Odpowiedź i wiatr, Bający przez świat, Odpowiedź i będzie tylko wiatr. Przez ile lat będzie trwał? góry szczyt, nim deszcz go zniesie na dno murz. Przez ile ksiąg pisze się ludzki byt, nim wolność wypisze w nim ktoś. Przez ile lat nie odważy się nikt zawołać rzecz. Zmienić świat odpowiedzi wiatr pijący przez świat, odpowiedzi bracie, tylko wiatr. Przez ile lat ludzie gią Będą kark, nie wiedząc, że niebo jest tuż. Przez ile łez, ile bólu, i skarg przejść trzeba, i przeszło się już. Jak blisko śmierć, musi przejść obok nas, by człowiek jak zrozumiał swój los. Odpowiedź i wiatr wiejący przez świat. Odpowiedź bracie tylko wiatr.